Koniec roku starego i początek nowego nastraja do refleksji, szczególnie osoby, która we wczesnej młodości ma za sobą epizod przebierania się za węgierskiego piosenkarza. To, to nie jest żadne zboczenie, lecz hołd oddany sztuce węgierskiej, węgierskiemu popu. No gorzej, kiedy chłopak przebierając się za nią oddaje hołd mamie. No. No i pewnie zapytacie, jak ja wyglądałem jako węgierski piosenkarz. No, jak węgierski piosenkarz, tylko gorzej. No, no dobra, jak długowłosy krasnal z trądzikiem, z kołnierzem koszuli wyłożonym na klapy marynarki. No nie będę wchodził w szczegóły i chwalił się swoją romantyczną naturą. Dlaczego akurat za węgierskiego piosenkarza? No, czasy były ciężkie, brakowało mięsa, miejscowość była niewielka i tak wyszło. No. Ja i tak miałem dobrze. Koledzy z uboższych, wielodzietnych rodzin mieli gorzej. Żeby mieć rozrywkę, musieli się przebierać za chór mongolski. Ale to nas ukształtowało, zahartowało. Teraz możemy wysłuchać Biebera czy Lady Gaga i to spływa po nas jak pot ze spoconego Mongoła przebranego za węgierskiego piosenkarza. Po co, po co ja to mówię? Żeby zachęcić was do refleksji nad sobą, do zajrzenia pod koniec roku w głąb siebie. A właśnie, a propos zaglądania w siebie, muszę badania okresowe wykonać. Dobrze, żeście mi przypomnieli, dzięki. Do zadania sobie pytań, jacy byliśmy, jacy jesteśmy, jacy będziemy i dlaczego kurde tacy. I dokąd leziemy. No. Ja na badania, wy to nie wiem.